Cześć muzycy i wokaliści. Ja nazywam się Krzysztof Jan Grys i przekazuję wiedzę, która ma Ci pomóc w rozwoju kariery muzycznej. Jeśli poważnie myślisz o swojej karierze w biznesie muzycznym, to zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić najnowszego odcinka. Kliknij również w dzwoneczek, żeby być o nim poinformowany. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak skutecznie docierać do nowych odbiorców Twojej muzyki. Prawdopodobnie nieraz miałeś taką sytuację, że udostępniłeś post ze swoją muzyką i nie było wobec niego żadnej interakcji, czyli nikt go nie komentował, nikt go nie udostępniał, a nikt go nie lajkował. Spowodowane jest to tym, że zanim Twoi odbiorcy zaczną to robić, muszą oni przejść przez kilka fundamentalnych etapów. Najlepiej są one zobrazowane na podstawie tak zwanego lejka marketingowego. Pierwszy etap, przez który powinni przejść Twoi odbiorcy, to tak zwane budowanie świadomości. Na tym etapie pokazujesz ludziom, że istniejesz, ale nie wzywasz ich do żadnego działania. Warto na tym etapie dzielić się z odbiorcami treściami, które przyciągają ich uwagę, ale nie są bezpośrednio związane z Twoją muzyką. Postaraj się przyciągnąć do siebie odbiorców poprzez na przykład ciekawe wideo, którego podkładem będzie Twoja piosenka. Utwórz na przykład post, który nie wzywa do komentowania, udostępniania czy lajkowania, ale rozpoczyna konwersację na jakiś ogólny temat. Budowanie świadomości Twoich odbiorców możesz również realizować poprzez systematyczne dzielenie się z nimi wartościowymi materiałami. Pamiętaj, że jeśli nie zaciekawisz odbiorcy lub nie dasz mu czegoś wartościowego, to on nie będzie skłonny do pomocy w promocji Twojej muzyki. Nie będzie podejmował żadnych działań, ponieważ po prostu Cię nie zna i nie wie, czego może od Ciebie oczekiwać. Drugim etapem, przez który powinni przejść Twoi odbiorcy, jest tak zwane budowanie zainteresowania. Na tym etapie starasz się dotrzeć do osób, które reagowały na treści z pierwszego etapu, czyli komentowały Twoje posty, lajkowały czy też je udostępniały. Możesz to zrobić przez tak zwany remarketing, na przykład używając menedżera reklam na Facebooku lub bezpośrednio kontaktując się z takimi osobami. Z racji tego, że Twoi odbiorcy już trochę Cię poznali, możesz zacząć dzielić się z nimi materiałami bardziej związanymi z Twoją muzyką, ale nadal nie wzywasz ich do działania. Możesz zacząć dzielić się z nimi na przykład trailerem Twojego teledysku, trailerem Twojej piosenki, czy też materiałem wideo, w którym opowiadasz o nadchodzącej piosence. Niech odbiorcy w coraz większym stopniu zapoznają się z Tobą. Dzięki temu będą dużo bardziej skłonni pomagać Ci w promocji Twojej muzyki. Ostatnim, trzecim etapem, przez który powinni przejść Twoi odbiorcy, jest tak zwane wezwanie do działania. Na tym etapie warto poprosić o wszelkie udostępnienia, komentarze, subskrypcje i tak dalej, Osoby, które przeszły przez pierwsze dwa etapy. Dzięki temu te osoby same z siebie zaczną Ci pomagać w promocji Twojej muzyki. To osoby, które jeszcze nie muszą być Twoimi fanami, ale są tego dużo bliżej niż te osoby spoza lejka marketingowego. Na podstawie powyższego lejka marketingowego swoje działanie realizuje wiele agencji marketingu muzycznego, menedżerów muzycznych oraz samych artystów. Nawet wychodząc poza świat muzyczny, wiele marek wykorzystuje ten lejek, aby sprzedawać swoje produkty. Podsumowując, warto zapamiętać, że osoby, które jeszcze Cię nie znają lub nie miały z Tobą styczności, raczej rzadko będą skłonne do pomocy w promocji Twojej muzyki. Jeśli tworzysz posty ze swoją muzyką i nie uzyskujesz żadnych polubień, komentarzy i żadnych interakcji, to zastanów się, czy Twoi odbiorcy przeszli przez te wszystkie trzy etapy lejka marketingowego. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli uważasz, że był on dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji. Dołącz również do grupy na Facebooku, gdzie tworzymy społeczeństwo świadomych muzyków i wokalistów. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również na naszego Instagrama. Na dzisiaj to wszystko, dzięki, cześć!